Cześć, to jestem Proco i witam was w kolejnym odcinku z gry Tag The Power of Paint. Teraz musimy być hardcorem i jeździć motorem i wpierniczyć się tutaj. A teraz musimy chyba się gdzieś rozpędzić. Spierniczaj. Oh yeah. Jestem hardcorem i... Aha, tu mamy już taką nową farbę, która daje nam możliwość wchodzenia w innych dimensionach. Tu musimy się wpierdzielnąć, tylko muszę wiedzieć, gdzie mam się pierdzielnąć. Nie mówcie mi, że muszę się pierdzielnąć. Nie, na drugą stronę. Dobra. Hyc, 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 bum, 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 bum. Wszyscy wiedzą, o co chodzi. Wejdź na to. Frajerze. Dobry frajer, nie jest zły. Dobra, wchodź do gry. I ciśniemy. Oh yeah. Więc tutaj farba. Naprzeciwko tego gówna farba, żeby się tam wybić do góry. Niech tutaj spierniczaj z dołu. A co się będę bawił? <laughs> Hehehehe, hemoglobina. Hyc. Na kostkę. Trzeba tutaj usrać farbą rozpędową. Usrać trochę zielonej spermy i lecimy. Adventure, czyli na górę powiadasz? Nie, na górę to nie da się, kolego. Zjebałem. Frajer, ja pierdzielę. A dobra, tu był save, dobrze. Chymymy, gdzie teraz musimy się wpierniczyć? Tam. Fuck, spierniczaj. Jaki członek tam był na ścianie. Fejlogród? Gdzie to było? Gdzie ten frajer na ścianie tam był? Aha. Dobra, kminie. Tutaj trzeba być hardcorem, jeździć motorem. Tu się nie da chyba wejść tak, dobra. Dobra, teraz normalnie już. Koniec fejlogrodu. Ciśniemy. Tak, już wiem, już rozkminiłem, zauważyłem to.
Trzeba się napędzić. Na końcu walnąć odlotową spermę. I tutaj trzeba samemu bić. No i tutaj widzimy, mamy sprzęt, który uspermimy. I tak się zrobi niebieski. Będziemy mogli chodzić po nim. Jak jakiś hardcore i robić wyczyny. I no tutaj się wchodzi, hyc, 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 hyc. I staliśmy się... Incepcja, bitches, i chodzimy po ścianach. Tutaj mamy chodzenie po ścianach. No to tutaj musimy po prostu walnąć. Tak, tak. To sobie możemy robić dróżki z tego. Wywala nam kamerę do góry, ale to nic. Jak zejdziemy z tej farby, to nic. Tutaj nie musimy tego walić, bo tylko nas usypia. O cholera. <laughs> Coś źle zrobiłem. Aha, zapomniałem, że ja mogę to walnąć na ścianę i zrobić sobie dróżkę. Boże. Fajny odgłos. A tutaj trzeba zrobić sobie sufit racing. Hyc, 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 hyc do góry. Hyc, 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 hyc. Dobra, jest git. Nawalamy, robimy backflipy. Chodzimy po suficie. Schodzimy z sufitu i jesteśmy już normalni. Fuck! Co jest? Ściągnęło mnie. Trochę kijowe tutaj, nie boli to sterowanie, tutaj możemy sobie chodzić potem, bo to jest niebieskie oczywiście. No i walimy sobie takiego Rambo Bambo tam do środka. Tutaj tak, trochę tego nie uspermiłem. Do tego się przyklejamy to. Fuck. Dobra, już mogę stąd zejść. Chyba, że nie. Dobra. Nie widziałem. Myślałem, że tam jest podłoga. Dobra, kij z tym. Stick to his bitch. Zaraz wrócę. Witam z powrotem. Jestem sobie. Oh yeah. Dobra. Ciśniemy. Mamy się załadować na tego. Niby tutaj. Pierniczę się na górę. Oh yeah. I co ja tutaj mam robić? Aha. Tu mam checkpointa.
Zarąbiście. Iście zarąbiście. Tutaj się speed-upujemy. Tutaj mamy speed-upa. Ciśniemy. Tutaj nas wywali tu. Się podciśniemy. Tutaj mamy takiego chyba już ostatecznego testa. Bo jak widzę właśnie. Potem chyba, że już się zaczęła normalna gra, już nie ma tutorialów. Nie! Ok, udało mi się. Dobra, tutaj zapylamy. Pyk, pyk, pyk. Po reklamach. Gdzie mamy iść? Do góry? No. Checkpoint. Gdzie teraz mamy zapylać? Stamtąd wróciliśmy. No cholera, jak zwykle. Koleś się rozpędza za bardzo. Chyba tam, no. Za bardzo się rozpędza. Mówiłem. To nie da się. Aha. You can make it. Jej. Dobra. Robimy lotnisko. Jestem naspidowany, nabuzowany. Niebieska farba. Hyc. Hop. Tutaj sobie utorujemy drogę i ciśniemy do góry. Glup, glup, glup.
Co?
Dobra, już jestem. Gdzieś mnie wypierniczyło, nie wiem gdzie. Nie kojarzyłem, gdzie byłem. No i gdzie jestem w tym momencie? Halo? Hello? Ha, ja mam się tam wybić? Jak ja mam się tak wybić bez prędkości? No powiedzcie mi. Co ja mam zrobić? No jak mam nabrać prędkości w tym momencie? Dobra, już jest git. Dobra, tu miałem coś takiego chyba zrobić. No fuck, nie spadaj z tego idiota. Dobra, tu możemy sobie zrobić gówno, gówna brak. No. Do przodu, idioto. No i brawo, wpierniczyłeś się właśnie w ścianę. Buraku. Tak, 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 tak. Tak, i tu trzeba spierniczyć. Nie spadaj. Co ja mam teraz zrobić? Mhm.
Się rozpędzić fizyko. Dobra, tutaj mam się wpierniczyć chyba na jakąś ścianę i to będzie mnie odbijało. Hop, hyc, hop, hyc, hop, hyc, hop, hyc, hop, hyc, hop, hyc. Pięknie, teraz tak. Mamy wyjść na to. Mamy skoczyć na to. Nie, to nie tak miało być. Nie tak miało być. Już miałem wyczajony, jak to mam zrobić. Dobra, to trzeba tam usypić. Trzeba oczyścić. Jak na razie. To też trzeba oczyścić. Tu trzeba oczyścić. Tu trzeba oczyścić. Hyc. Hyc. No nie, nie w kraty, idioto. Ho, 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 ho. Idiota. Czy to idiota? Dobra. Oczyszczone mniej więcej. Tak, brawo, udało ci się. Jestem skłonny ci pogratulować tego, co zrobiłeś. Aha. Tutaj mam się po prostu tak wbić. Ho, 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 ho. Nie, miałeś się odbić od tego frajerze. Jaki frajer. Spadł jeszcze, no ja pierniczę. <laughs> No! No na to, idioto! Jak trzeba być ubogim umysłowo, żeby tak funkcjonować. Nie. Ło! Nie! Co piernicze to jest? Farby stamtąd zapomniałem oczyścić. Pierniczej. Dobra, trzeba to wszystko usypić tą farbą. No. Brawo. Prawie spadłem. No, czemu tak wolno robisz obroty? <laughs> No, wychodź na górę. No. Tak ubogim umysłowo trzeba być, żeby wpadać, spadać wszystkąd. Jestem skłonny być zdenerwowany w tym momencie.
Ta gra mi chyba bierze za idiotę, ty. No. Ach, to się wolno obraca. Rage. Ha. No, no na to. Tak, brawo. Teraz... No nie! Ta platforma jest taka mała. Tak, hop, hop, hop. Koni Rafały. Koni Rafały. No nie! Ja pierniczę. Już mam to wyćwiczone wszystko, więc nie będzie takiego problemu, żeby się tam odbić. Czemu nie wleciałeś w ten cholerny znak? No, czemu nie wleciałeś w ten cholerny znak? Mać. Nie, za... No tak, wpiernicz się w to, w to, w to, w tu, w tu, tak, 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 tak. No i oczywiście wpiernicz się nie wiadomo gdzie. Fuck. No czemu ty nie możesz wejść w ten cholerny znak i się odbić od niego? Bo wiem, że dotknąłeś tam, gdzie było zamalowane farbą. Ta gra jest idiotyczna. Tyle bugów. Bugi, bugi, no. Fuck. Nie. Weź spierniczaj mi z tym. No, jeszcze na to nie wszedł. <laughs> Tak, brawo, udało ci się to rozmienić, dobra. To piszę znowu. Tak, dobra, do zobaczenia. W tym momencie kończę, do zobaczenia w kolejnym odcinku, cześć.